Cześć, ja jestem Anjon i chcę Wam dzisiaj zwrócić uwagę na to, jak ważnym obszarem gry jest Sintranos. Jest kilka bardzo ważnych powodów, dla których warto zwiedzać Przeklęte Miasto. Przede wszystkim to właśnie w Sintranos można zdobyć jedne z najlepszych setów w grze, czyli Merciless i Supersonic. Ten pierwszy jest doskonały zarówno dla damage dealerów, ze względu na sześcioelementowy bonus, który daje aż trzydzieści pięć procent ignorowania defensu, oraz dziewięcioelementowy, który daje szansę na ekstraturę. Natomiast z bonusu za cztery elementy skorzystają zarówno damage dealerzy, jak i supporty. Set Supersonic to przede wszystkim jeden z setów, które przyspieszają naszych czempionów. Ja używam go najczęściej na arenie, na moich czempionach specjalizujących się w kontroli przeciwnika i ubieram jego cztery elementy w kombinacji z czterema elementami Stoneskin. Dzięki temu na przykład mój Fabian jest w stanie wciąć się pomiędzy przeciwników i zablokować im skille. Ciekawe są też bonusy za sześć i dziewięć elementów, jednak ja osobiście nie korzystam z nich, ponieważ na arenie walczę teamami Go Second. Oczywiście oprócz tych specjalnych efektów nie do pogardzenia są również staty, jakie dają obydwa te sety. Jednak często jest tak, że set Merciless ubieram na nukerów H P, pomimo że daje głównie atak. Dlatego że najważniejsze są bonusy ignorowania defensu i możliwość ekstratury. Poza setami mamy też inne świetne nagrody, w tym Internal Soul Stone'a, mniejsze kamienie dusz, energię i wiele innych. Właściwie brakuje tu tylko legendarnej książki. I tak wiem, że od niedawna mamy las, który oferuje równie dobre nagrody co Sintranos i zgadzam się, że obecnie las ma wyższy priorytet, głównie dlatego, że łatwiej jest w nim te nagrody zdobyć. Ale kiedy już pokonacie Leshuna i przejdziecie przez całą mroczną puszczę, swoje następne kroki powinniście skierować właśnie na brukowane ulice tej metropolii. Następnym, bardzo ważnym powodem jest Carnage i dusze dla niego. Carnage jest to jeden z najniebezpieczniejszych czempionów na arenie, przede wszystkim ze względu na jego A trzy z pierwszej formy, na którym wrzuca chronione block active i block passive skills i roznosi te dwa debuffy po wszystkich przeciwnikach. Ten jeden ruch potrafi przesądzić o zwycięstwie w walce na arenie, bardzo trudno jest wyjść z opresji, w jaką przez nie wpadamy. Jakby tego było mało, Carnage ciągle kontratakuje i potrafi bardzo mocno uderzać, zwłaszcza w drugiej formie. Niedługo na kanale będzie zresztą poświęcony mu specjalnie odcinek.
Samego Carnage'a zdobędziemy, wykonując misje w Sintranos, które dają te czerwone świeczki. pięćsetna świeczka pozwoli nam odebrać tego czempiona. Następnie ze skrzynki za cykliczne robienie misji losujemy duszę dla niego. Nie jest ona niestety gwarantowana i trzeba liczyć na R N G, a do tego dostajemy je po kolei. Najpierw trzy, potem cztery, pięć, a na koniec sześć gwiazdek. Wiemy już, że warto walczyć w Przeklętym Mieście, a teraz zastanówmy się, jak się do tego przygotować. Główną przeszkodą w drodze do sukcesu są wąskie gardła, dlatego w każdej rotacji warto zajrzeć do stage'y S pięć, to jest Iron Twins, S sześć, które jest bezpośrednio po nim, S osiem oraz S dziewięć, to jest Sand Devil, ponieważ to one blokują nam dostęp do najlepszych nagród w dzielnicy Soulcross. Na początek proponuję, żebyście sprawdzili listę teamów, którymi te etapy przechodzą wasi koledzy z klanu. Zobaczycie wtedy bardziej realistyczne kompozycje, albo globalny ranking, gdzie zobaczycie najszybsze teamy. Da wam to orientację, w jakich czempionów warto inwestować i pomału zbudujecie efektywny team na każdą rotację w każdym stage'u. Przypomnę tylko, że w przeciwieństwie do Doom Tower, Sintranos nie ma jednolitej rotacji dla całego miasta. Tu warunki dla każdego stage'a są losowane osobno. Pamiętajcie też, że absolutnie niezbędne jest, żebyście mieli dwa, a nawet trzy gotowe zestawy artefaktów ze stansetu. Często jest to jedyny sposób, żeby kontrolować falę przeciwników i powtarzanie jednej walki niemal w nieskończoność, aby pojawiło się to jedno boskie R N G, nie jest tutaj wcale niczym dziwnym. No i jest jeszcze Amius. Amius jest bardzo niekomfortowym bossem, zwłaszcza kiedy jesteście jeszcze na wcześniejszym etapie gry. Jednak kiedy już nauczycie się jego mechanik i zbudujecie odpowiednich czempionów, nie jest wcale taki straszny. Jeśli macie z nim kłopot w tej rotacji, dajcie znać w komentarzach, nagram wtedy specjalnie dla was poradnik, jak go pokonać w miarę przystępnymi czempionami. Szczególnie ważni dla sukcesów Sintranos są epiccy czempioni, ponieważ do jednych z najgroźniejszych zaułków dzielnicy Soulcross można zabierać czempionów tylko tej rzadkości. Na przykład w tej rotacji ostatnim stage'em, który mi został do pokonania, jest S dwadzieścia, w którym do zdobycia jest aż trzysta energii, a używać można tylko rarek i epików o Affinity Magic z frakcji Bannerlords, Orków i Demon Spawn. Fragmenty tej walki widzicie właśnie w tle i jest ona przykładem wyjątkowego sadyzmu projektantów, gdyż postawili przeciwko naszej drużynie wyjątkowo niebezpiecznych przeciwników, zwłaszcza w drugiej i trzeciej fali.
Pokonanie ekipy Ogrynów to nie lada wyzwanie, zwłaszcza że jeden z dwóch kluczowych supportów, Porugar the Devil, ma nad nami przewagę Affinity. W trzeciej fali wcale nie jest lepiej. Sifi, U D K i Nekret sprawiają, że bardzo ciężko jest pozbyć się na dobre dwóch rotosów, a im dłużej trwa walka, tym gorzej dla nas, bo w pewnym momencie A trzy Rotosa zada naszym czempionom śmiertelny cios z Block Revive, co przed chwilą przydarzyło się mojemu Galekowi. To drugi raz, kiedy na kanale pokazuję wam tą walkę. Link do filmu z innej rotacji wyświetla się wam właśnie w prawym górnym rogu ekranu. Na koniec pamiętajcie, że czyszczenie Sintranos to nie sprint, tylko maraton. Tylko zachowując anielską cierpliwość i budując pomału kluczowych dla tych trudniejszych stage czempionów i dwa lub trzy stansety, osiągniecie upragniony sukces. Podzielcie się też w komentarzach, jak wam poszło w tej rotacji, czy pokonaliście Amiusa, czy wyczyściliście wszystkie najtrudniejsze obszary Sintranos. Jeśli podobał wam się ten mini poradnik, zostawcie łapkę w górę i jeśli nie subskrybujecie kanału, to zapraszam. A na dzisiaj z mojej strony to już wszystko. Dzięki, cześć!